Gdzie w VeloBanku jest wykorzystywana sztuczna inteligencja?
VeloBank to cyfrowy bank, bank, który stawia na nowe technologie, na innowacyjne technologie. Stawiamy też na generatywną sztuczną inteligencję, czyli technologię, która ma wspierać naszych pracowników w wykonywaniu codziennych zadań. Ma także wykonywać czynności powtarzalne, gdzie ciągle mamy tą kołderkę za krótką, a także stawiamy na tą technologię w obszarze budowania relacji z klientem. Zależy nam na tym, żeby być bliżej naszego klienta, dostarczać mu produkty, content, informacje szyte na miarę, adresujące potrzeby naszych klientów w miejscu, w którym się znajduje, w sytuacji życiowej, w jakiej jest, więc ta technologia to technologia, która pozwoli nam osiągnąć te cele.
A czy można już kontaktować się z VeloBankiem w każdej sprawie zdalnie, cyfrowo? Czy jednak czasami jest kontakt fizyczny potrzebny?
Jesteśmy bankiem uniwersalnym, mamy sieć oddziałów i obsługujemy naszych klientów zarówno w tej wersji analogowej w oddziałach, jak i w tym świecie cyfrowym, wirtualnym, w oparciu o nasze serwisy cyfrowe, takie jak aplikacja mobilna, która mieści się w kieszeni każdego z nas, którą można wyciągnąć w każdym momencie dnia i nocy i zrealizować czynności na styku klient-bank. Budujemy dalej usługi cyfrowe tak, żeby docelowo ten bank w kieszeni był w 100% cyfrowy i żeby każdą czynność na styku klient-bank można było zrealizować w tym świecie wirtualnym, cyfrowym w oparciu o aplikację mobilną. Pozycjonujemy się jako bank cyfrowy, jako bank, który jest takim buntownikiem cyfrowym, który chce pokazać, że można bankować po nowemu w tym świecie cyfrowym, wspierającym się nową technologią i będącym przy kliencie w każdym momencie, w którym klient będzie tego potrzebował. I wierzymy, że ten sposób bankowania to jest przyszłość całej bankowości, to jest bankowość XXI wieku, więc technologia, innowacja muszą napędzać bank i taka jest nasza strategia.
Wierzy Pan w sztuczną inteligencję? Nie obawia się Pan, że za jakiś czas się okaże, że w pewnych obszarach sztuczna inteligencja będzie groźna dla banku, groźna dla klientów?
Sztuczna inteligencja to technologia, która jest naprawdę, mówiąc po staropolsku, powerful, czyli daje duże możliwości zarówno organizacjom takim jak bankom, jak i klientom. Musimy także pamiętać o tym, że no, bank to jest instytucja zaufania publicznego. To bank przetwarza środki finansowe klientów, którzy powierzyli je bankowi po to, żeby dbać o finanse osobiste każdego klienta banku. I tutaj musimy wiedzieć, że musimy to robić w sposób bezpieczny. A przestępcy nie śpią. Przestępcy także sięgają po najnowsze technologie, także sięgają po generatywną sztuczną inteligencję i bank musi się dozbroić i musi też stosować takie technologie, by być odpornym na nowe wektory ataków, więc ja bym nie obawiał się tej technologii. Co więcej, my musimy korzystać z tej technologii, żeby się przygotować na to, co przyniesie przyszłość.